Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Ze mną Jarosław Urbaniak z klubu Platformy Obywatelskiej. Chcemy Państwu przypomnieć i powiedzieć o kilku faktach, które miały miejsce w ciągu ostatnich paru lat i które zostały zweryfikowane przez samych uczestników tych faktów w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin. Jarosław Kaczyński bardzo lubi nawiązywać do sytuacji na Węgrzech, lubi nawiązywać w rządzeniu do Fideszu Viktora Orbana, ale zdaje się, że wtedy, kiedy był w opozycji, nawiązywał do socjalistów węgierskich. Zdaje się mówić do nas słowami socjalistów węgierskich: kłamaliśmy rano, nocą i wieczorem. I te słowa socjalistów węgierskich najlepiej obrazują to, jak zachowywał się w opozycji Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość. Zdaje się dziś do nas mówić Jarosław Kaczyński, Prawo i Sprawiedliwość. Kłamaliśmy rano, nocą i wieczorem. Kilka faktów w takim razie.
Bo oto co Jarosław Kaczyński mówił jeszcze nie tak dawno. My wiemy, że ten rząd doprowadził kraj do ruiny. Jarosław Kaczyński w Zakopanem 22 lipca 2012 roku.
Jeżeli udało się ją odbudować z ruin po II wojnie światowej, to da się i teraz. Andrzej Duda, 27 kwietnia ubiegłego roku.
Beata Szydło w Nowej Soli 31 lipca ubiegłego roku. Polska musi odbudować przemysł.
Beata Szydło w ubiegłym roku: Polska się zwija.
Piotr Gliński, obecny wicepremier, w lipcu 2015 roku. Musimy odbudować państwo polskie i demokrację.
A teraz jesteśmy już w okresie powyborczym i jakże inne słowa. Wypowiedź Mateusza Morawieckiego z 16 stycznia. Tutaj należy odpowiedzieć sobie, że mamy bardzo stabilne finanse.
Stanisław Karczewski, marszałek Senatu. Nasza gospodarka ma się naprawdę bardzo dobrze. Nasze finanse też mają się dobrze. W polityce i w finansach ważne jest, co się mówi. To, co stało się z ratingiem Polski, ma swoje źródło między innymi w tych słowach. W słowach, które bardzo źle mówiły o Polsce, o polskiej gospodarce, o polskich finansach i o polskiej demokracji w zeszłym roku. Teraz zbieramy tego żniwa w postaci obniżenia ratingu, spadku na giełdzie, no i spadku wartości złotówki.
Dziękuję.